Wychodząc z zagrody z Reklinka, udając się w stronę na, na wiatrak, no, mijamy naszą strefę przemysłową, trak, kuźnia, bo po drodze jeszcze jest kapliczka. Trak poziomy z bydgoskiej firmy powstał na początku dwudziestego wieku. Co ciekawe, on jeszcze paręnaście lat temu pracował w Wolsztynie, w dawnym targowisku. No, starsi mieszkańcy to pamiętają, u pana Musioła. Myśmy ten trak później dostali, ustawiliśmy wiatę, czyli mamy trak, właściwie cały ten budynek mamy tartak. Pierwszym napędem jego była lokomobila. Do czego służy to urządzenie? Do przecierania okrągłych oczywiście pni albo na bele, kwadraty, prostokąty, czy też przecierano takie blochy na deski, czyli na tarcice. Spacerując tutaj przez nasz skansen, oczywiście mi wchodząc w tą strefę przemysłową, mijamy trak, mijamy też kuźnie. I kuźnie ogólnie stały przy szlakach komunikacyjnych, no różnie to wyglądało. Raz było to tak, że stały właśnie daleko od, od zabudowań. Pamiętajmy, że tutaj w większości cały czas na palenisku był ogień, wychodziły i iskry kominem, więc to zawsze mogło powodować pożary okolicznych strzech, jeśli gdzieś tutaj w okolicy była słoma, trzcina, więc raczej starano się te budynki stawiać z dala od zabudowań, ale też zdarzały się sytuacje, gdzie kuźnia stała praktycznie, że w centrum wsi, bardzo często koło karczmy. Pamiętajmy o czasach, których tutaj opowiadamy, podstawowym środkiem transportu był koń, tak, którym jechało się wierzchem, czy też konie ciągnęły wozy, powózki, bryczki i tak dalej. Więc dlaczego by nie kuźnia koło karczmy? Pamiętajmy, przy okazji zawsze można było takiego konia podkuć, czy, czy, czy doglądnąć, co tam się akurat y, dzieje. W tej chwili znajdujemy się w kuźni z Ziemina. Jest to kopia, jest to budynek wykonany z cegły i tutaj właśnie w naszej strefie przemysłowej, którą prezentuję właśnie i kuźnia, i trak. Można by powiedzieć o dwa zdania też o tym budownictwie murowanym. Ono pojawiło się tutaj na naszych terenach koniec dziewiętnastego wieku, właściwie początek już dwudziestego wieku. Wiele budynków naszej wielkopolskiej wsi już z drewna czy z pruskiego muru było zamienione właśnie w budynki murowane tutaj z czerwonej cegły, no i oczywiście kryte dachówką. Budynek dlatego jest kopią, gdyż oryginał z Zimina, który zresztą już na tą chwilę nie istnieje, był po prostu w zbyt słabym stanie technicznym, byłyby kłopoty z jego przeniesieniem, więc my zrobiliśmy sobie kopię, poprawiliśmy trochę zwieńczenie komina na bardziej tutaj styl nasz tutaj regionalny. Co, co ważniejsze, Sam budynek jest nowy, aczkolwiek wyposażenie, które tutaj dookoła mnie się znajduje, jest bardzo stare. Rzeczy znajdują się tu nawet dwustuletnie i starsze, a pochodzą one od państwa Chałupków, czyli rodziny kowalskiej, która pracowała kiedyś w Obrze. Zresztą pan Józef Chałupka tutaj też z nami dobre dziesięć lat pracował, wyposażył nam tą kuźnię, że tak powiem, sprzedał nam trochę wiedzy kowalskiej. Zresztą jest tutaj jego świadectwo czeladnicze. I też pamiętajmy, pan Józef kończył szkołę kucia koni w pięćdziesiątym trzecim roku zakończył. Więc wyposażenie kuźni, jak wielu jej podobnym z, te, z tego okresu, to oczywiście część środkowa, tak zwane palenisko z kotliną. No w naszym przypadku akurat kotlina jest wymieniana. Powietrze do niej było tłoczone z drewniano-skórzanego miecha. Zaraz już tutaj pokażmy też bor maszyny, czyli wiertarki o napędzie nożnym, ale też i ręcznym. Przed paleniskiem bardzo ważna rzecz, kowadło, na którym tutaj dokonywano właśnie kucia czy podków innych elementów metalowych, na dębowym pniaku, zresztą bardzo starym. Oczywiście zestaw w kuźni młotków, nadstawek, kleszczy, przy oknie tak zwany warsztat kowalski z mablą kowalskim, bardzo ważna rzecz. No i tutaj zestaw kluczy i na ścianie zestaw gwintowników. To takie podstawowe elementy, które kowal posiadał, aczkolwiek też pamiętajmy o tym, że wiele z tych przedmiotów mógł później wykonać sobie własnoręcznie. Miał oczywiście tutaj pomocnika jako ucznia, sztyfta, ale też był i czeladnik, który się tutaj uczył, więc no, uczeń głównie akurat podawał tlen do kotliny poprzez pracę na, na miechu kowalskim, ale wtedy pamiętajmy, że no do kucia potrzebne są nie tylko dwie ręce, czasem i tych rąk jest więcej potrzebne, więc ten czeladnik czy uczeń jak najbardziej był tutaj wskazany, więc oni te podstawowe narzędzia wykonywali sami, po czym mogli pracować. Tutaj taką ciekawostką akurat architektoniczną tej kuźni jest to, że parapety w kuźni wykonane są pod kątem. Pracując kowal tutaj odruchowo pewne rzeczy odkładał i żeby nie spadły one z powrotem, ten parapet skierowany jest właśnie ku, ku zewnętrznej stronie, żeby te przedmioty nie cofały się, nie spadały z powrotem na, na, na warsztat. Kuźnia y, wiejska, y, pamiętajmy, no produkowała oczywiście najróżniejszy zestaw narzędzi, przedmiotów.
Czy to będą drobne maszyny, które pracowały w polu, przedmioty potrzebne mieszkańcom wsi, załóżmy na przykład gwoździe, śruby, ktoś mógł zamówić kratę, łańcuch, rurę można było tutaj też zrobić. Wiele, wiele takich drobnicy, że tak nazwę. Jeśli kowal już pracował w kuźni, to też nie zapomnijmy o tym, że z czasem stawał się mechanikiem, czyli to, co sam spod jego tutaj młota, że tak powiem, powstało, szczególnie mówimy o narzędziach rolniczych, było reperowane, a tym bardziej pamiętajmy, drodzy Państwo, dziewiętnasty wiek, końcówka, początek dwudziestego, pojawiają się powoli na wsi gotowe wyroby miejskie z jakichś fabryk, manufaktur, więc automatycznie chłopi, którzy nimi pracowali, tutaj do kowala przyprowadzali te popsute maszyny jako do mechanika, czyli można powiedzieć, że kowal był twórcą, ale też mechanikiem. Oczywiście nie zapominajmy też o podkuwaniu koni, to też jeden z ważniejszych aspektów działalności wiejskiej kuźni. Podkowy wykonywało się na kowadle, grzało się materiał oczywiście na palenisku. Tutaj ten stołek właśnie z narzędziami, które służyły do czyszczenia kopyt i przybijania podkowy do kopyta. Oczywiście specjalne były gwoździe, podkowiaki, hufnale. Następną też taką działalnością kowal był oczywiście weterynarzem, opiekował się zwierzętami, głównie tu chodziło o konie, rzadziej bydło, ale też pamiętajmy, kowal, dawniej zdarzało się, że kowale byli też dentystami, czyli ich akurat zabiegi lecznicze polegały tylko wyłącznie na na wyrywaniu zębów. Dokonywał też drobnych zabiegów yy, przy zwierzętach, właśnie tutaj tych, mówiłem, weterynaryjnych. Tak? Przed kuźnią stoi tak zwany poskrom, to taka drewniana czy też później metalowa yy, klatka, do której wprowadzano konia, unieruchamiano go i różne zabiegi pielęgnacyjne yy, można było wykonać. Chodziło o to, żeby koń po prostu yy, nie ugryzł czy, czy nie, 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 nie kopnął tutaj yy, kowala czy osób yy, pracujących przy tej yy, czynności. Patrząc na, na, na drzwi tutaj o, od środka kuźni, też pojawiają się elementy produkowane przez kowali. Spójrzmy, zawiasy do drzwi, tu jest akurat nóż do czyszczenia kopyt, klucz do wkręcania tak zwanych haceli, cały zestaw podków na pory roku, czy też dla różnych koni w zależności od, od, od potrzeby. Po drugiej stronie też przedmioty, które wykorzystywał kowal, tak zwany tarnik tutaj do, do czyszczenia, do ścierania zębów. Oczywiście kowale też wykonywali najróżniejsze ozdoby, ale też zdarzało się, że i taka podkowa dla wołu była w kuźni wykonywana. Nie zapominajmy też o jednej czynności, którą kowale tutaj między innymi na tej tutaj giętarce przeprowadzali, czyli produkcja obręczy do kół, ale też do beczek. Czyli momentalnie mamy tutaj współpracę kowala z bednarzem. Pamiętajmy Bednarz oczywiście wykonał beczki, naczynia drewniane, ale głównie chodziło tutaj o kołodzieja. Kołodziej robił koła drewniane, a obręcze do kół wykonywali kowale i tutaj też często takie koła były okuwane. Kowale, tak jak i karczmarze, czy też w szczególności młynarze, należeli do tej elitarnej części wsi. Zostać kowalem nie było tak prosto, bo to najpierw kilka lat trzeba było być uczniem, potem z ucznia zdać egzamin na, na czeladnika, popracować trochę w kuźni, jeszcze następny egzamin, zostawało się mistrzem kowalskim, ale to pamiętajmy, dodatkowy egzamin, żeby też podkuwać konie. Także to trzeba wszystko było spełnić, żeby pełnoprawnym kowalem wiejskim zostać. Aczkolwiek opłacalny interes, praktycznie praca była przez cały rok, bo jak nie podkuwanie koni, to naprawianie czegoś, czy praca na przykład nad jakąś maszyną. Zresztą przy naszej kuźni też to ładnie widać. Część maszyn w gorszym stanie po naprawach trafiała z powrotem do gospodarzy. Kowal mieszkał w jednym z takich gospodarstw, jednak główną jego działalnością była tu praca w kuźni, aczkolwiek różnie to wyglądało, bo i kuźnie były dworskie, czy też później należały do kowali, kowale i dzierżawili, różnie to wyglądało. Ale pamiętajmy, że był jednym z najbardziej zamożnych, szanowanych mieszkańców dawnej wsi.